Witamy Państwa na konferencji prasowej, w której udział wezmą dwaj radni Sejmiku Wojewódzkiego, tworzący takie środowisko, które mamy nadzieję, że się będzie rozwijać. To jest Odnowa Podkarpacia, tak się nazywamy. To jest pan Jacek Kotula i moja skromna osoba Andrzej Ślęzak. Proszę Państwa, chcemy zawrócić Państwa uwagę dzisiaj sprawą, która toczy się już w zasadzie od paru lat, ostrzej od ponad roku, bo tak trzeba powiedzieć. Dotyczy ona tego dokumentu, takiego raportu, który ja sygnuję swoim nazwiskiem, ale w którego stworzeniu duży wkład ma również kolega radny Jacek Kotula. Proszę Państwa, mówiąc krótko, chodzi o wydarzenia w szpitalu wojewódzkim numer 1 i chodzi o tutaj machinacje, tak to trzeba nazwać, przy zakupie robota Da Vinci, wprowadzeniu tego robota do szpitala i na tym tle pozbyciu się zasłużonych lekarzy, całego tego procederu, tak trzeba powiedzieć. I o tym mówił ten raport. O niektórych ważnych sprawach, o których traktuje ten raport, prosiłbym, żeby kolega Jacek, żeby te sprawy Państwu przybliżył.
Szanowni Państwo, bo wiadomo, że pamięć ludzka jest ulotna, dlatego ten raport, który sygnowany jest nazwiskiem Andrzeja Ślęzaka, zawiera sobie 850 stron dokumentów, które tutaj w sejmiku czy też w różnych komisjach miały miejsce. Także to są same dokumenty. Ja tylko zacytuję niektóre fragmenty z tego raportu, które to fragmenty były przeanalizowane przez panią prokurator. Później się do tego odniesiemy. Mianowicie, że dotyczy ten raport afery dotyczącej wprowadzania do szpitala w Rzeszowie prywatnej spółki Neorobotics z Krakowa wraz ze spółką córką, która tworzy prywatny szpital na Klinach z Krakowa. Te prywatne podmioty przejęły część kontraktu szpitala finansowego przez Fundusz Zdrowia. Marszałek Ortyl wydał polecenie zatrudnienia bez wymaganych procedur konkursowych nowych kierowników Kliniki Ogólnej Chirurgii i Onkologicznej oraz Onkologii Klinicznej. Nowi kierownicy byli związani z wprowadzaniem prywatnych spółek do szpitala. Kierownik kliniki chirurgii legitymował się odbyciem w przeszłości szkolenia na robocie Da Vinci. Marszałek Kruczek w marcu 21 uznał, że konstrukcja przedsięwzięcia z tym robotem budzi daleko idące wątpliwości ekonomiczne i prawne. Z tego też powodu złożył osobiste oświadczenie woli i wiedzy dla zapewnienia sobie bezkarności na wypadek śledztwa w przyszłości.
We współpracy z marką Da Vinci już kilka lat wcześniej uwikłany był dyrektor szpitala Ławiński, gdzie zamieszkał on materiały wskazujące na jego związki z tą marką Da Vinci. Ławiński mówił wprost, mamy zamiar rozbudować ten szpital i sprowadzić Da Vinci. To mówił w grudniu 2020. Jesteśmy w kontakcie z panem doktorem Wiszem, który później operuje tym robotem. Czyli Ławiński na kilka tygodni przed tym, zanim ogłosił konkurs, on został ogłoszony 15 stycznia 2021, już wiedział, iż w rozstrzygnięcie będzie chodzić o urządzenie Da Vinci. Wiedział także, kto personalnie będzie to robił i że ma uzgodnione dodatkowe finansowanie z panem Ortylem na narzędzia. Już wówczas funkcjonował kompleks personalno-instytucjonalny zmierzający do zawarcia umowy z konkretnym podmiotem na konkretnej marki sprzęcie. I dalej piszemy w tym raporcie, że widać systemowe działanie zorganizowanej grupy, która postawiła sobie za cel wprowadzenie do szpitala prywatnych spółek z Krakowa. Aby tego dokonać, najpierw zaplanowano usunięcie osób, które chroniły interesy publicznego szpitala przed wprowadzeniem pieniędzy przed wyprowadzaniem pieniędzy pod płaszczykiem innowacji do prywatnych spółek. Z tego powodu pod protekcją łapownictwa kolportowanym głównie przez marszałka Ortyla najpierw usunięto dyrektora profesora Gutkowskiego z tego stanowiska. Rynek robotyki chirurgicznej w Polsce, prognozy rozwoju na lata 22-23, to jest dokument, który przedstawił wicemarszałek Kruczyk, który mówił, że jest wiele tego rodzaju robotów w Polsce i inne firmy, szpitale w Krakowie zaopatrują się w tego rodzaju sprzęt. I istnieją marki alternatywne dla Da Vinci i wyeliminowanie a priori z konkursu innych nie znajduje podstaw prawnych. W zaistniałych okolicznościach komisja rewizyjna, której był przewodniczący pan Andrzej Ślęzak, ustaliła, że przepisy mające na celu zapewnienie konkurencyjności zostały drastycznie złamane w konkursie w tym szpitalu. Konkurs miał charakter tylko pozorny. Zdemaskował go sam dyrektor Ławiński, który powiedział 23 marca 2021, specyfikacja była sporządzona do tego konkursu łącznie ze stroną, która brała w niej udział. Także no, sam przyznał się, że firma tamta pomagała w przygotowaniu specyfikacji. Później dalej piszemy w tym raporcie, że lekarz, operator tego systemu Da Vinci musiał posiadać uprawnienia do szkoleń i legitymować się dokumentami, to jest potwierdzeniem z certyfikatem firmy Intuitive Surgical, która jest producentem tego robota. Czyli to już napisano w warunkach konkursu, że musi wygrać firma, której będzie miał dokumenty, certyfikaty z tej firmy, która produkuje go.
Ponadto te wymogi spełnia pan doktor Paweł Wisz jako jedyny w Polsce. Jak jednoznaczne określenie marek, firm i innych cech dowodzi, że umowa zawarta mogła być tylko z jednym konkretnym podmiotem. Później informowano nas, radnych, również społeczeństwo, że szpital rozpoczął procedurę przetargową na zakup narzędzi do tego do robota Da Vinci. Czyli robot Da Vinci był osobną kwotą, a narzędzia osobną. To mniej więcej była kwota 4 milionów złotych. Jak się później okazało, postępowanie przetargowe na zakup narzędzi do systemu Da Vinci nie odbył się w ogóle. Okłamano nas. Zatem zamówienie zostało udzielone z wolnej ręki, a nie jak informowano radnych w drodze przetargu publicznego. Powyższe okoliczności w połączeniu z doniesieniami prasowymi przemawiają za wejściem w porozumienie wyżej wymienionych podmiotów, czyli szpitala i tamtych firm, przed ogłoszeniem postępowania ofertowego w szpitalu, którego efektem było zawężenie parametrów zamówienia w taki sposób, aby jedynym wykonawcą zamówienia była spółka Synektik z Krakowa. I tego typu dokumenty, dowody przesłaliśmy do prokuratury. I niedawno pan radny Andrzej Ślęzak otrzymał od prokuratury odpowiedź na to nasze zażalenie.
Proszę Państwa, ja skierowałem zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa do szeregu instytucji, no ale ostatecznie tą sprawą zajęła się prokuratura rejonowa dla miasta Rzeszowa, która nie dopatrzyła się w tym wszystkim, całym materiale, który przedstawiliśmy, żadnych uchybień. Ja mogę powiedzieć tylko tak, dostałem taką informację od prokuratury, gdzie nie powołano się na podstawę prawną swojej decyzji, gdzie nie poinformowano mnie, czy mam jakieś środki odwoławcze od tego postanowienia prokuratury, gdzie nie odniesiono się do żadnego argumentu, żadnego faktu przedstawionego w tym raporcie. To było po prostu takie, no, jakby lekceważące i niechlujne zachowanie ze strony prokuratury, jakby chciano sprawę zamieść pod dywan, ale ja chcę oświadczyć, my nie damy tego zamieść pod dywan. Będziemy przy tej sprawie obstawać, będziemy się domagać wyjaśnień. Ubolewamy nad tym, że no niestety prokuratura zachowuje się tak, jak się zachowuje, czyli jakby można było wyciągać wniosek, że chce chronić tutaj ważne osoby z partii PiS i nie tylko, ale tutaj nie został podważony żaden fakt, który my przedstawiliśmy, który ustaliliśmy w tym raporcie i będziemy dalej się tego domagać. Co więcej, proszę Państwa, Sprawa jest rozwojowa, bo w tej chwili mamy niejasną sytuację na tle przejęcia szpitala klinicznego, szpitala na Chopina przez uniwersytet. To są kolejne fakty, które będą tutaj wynikać, o których będziemy Państwa informować. Fakty niezgodne z prawem, fakty pokazujące, że ktoś próbuje mataczyć, że ktoś próbuje kombinować na szkodę i finansów podatników, i pacjentów. Będziemy, jak powiedziałem, o tym informować i nie damy zamieść tej sprawy pod dywan. Proszę bardzo, kolega Jacek jeszcze.
Jeśli chodzi o tą sprawę ze szpitalem i przejęciem go przez Uniwersytet Rzeszowski, dzisiaj mamy już 18 stycznia i w KRS-ie dalej widnieje, że właścicielem szpitala jest Sejmik. Nie jest sprawa w ogóle przerejestrowana, przejęta przez Uniwersytet Rzeszowski. Na dodatek wykazywaliśmy w piśmie do premiera Morawieckiego, że szpital został bezprawnie przejęty po prostu na podstawie głosowania, które odbyło się przez radnych w 2017 roku, czyli 5 lat temu. Marszałek Ortyl raczył nie zapytać się obecnych radnych obecnej kadencji, czy wyrażamy zgodę. Zrobił to na podstawie uchwały sprzed 5 lat, gdzie było tylko takie zdanie, że radni wyrażają zgodę na przejęcie szpitala, ale przez uniwersytet, ale tam było w komentarzach i w ogóle w uwagach, że przejmuje szpital uniwersytet ze wszystkimi zobowiązaniami, z wszystkimi długami. A w podpisanej teraz umowie, publicznie tutaj miesiąc temu czy 3 tygodnie temu, no, widać, że jest jeden z punktów, gdzie pisze, że długi za szpital będzie płacił dalej Urząd Marszałkowski, czyli no, samorząd, czyli my wszyscy. Czyli tam będą rządzić, a my będziemy tutaj ponosić z tego kwestie, konsekwencje. Także to jest po prostu skandal. No, uważamy, że to w ogóle to przejęcie było bezprawnie, nielegalnie. No i Morawiecki odpisał, że przekazał tą sprawę pani Leniart wojewodzie. No czekamy na odpowiedź. Jeszcze tak dwa zdania powiem odnośnie tego sprawy z tym skandalicznym odpisaniem tego pisma przewodniczącemu Komisji Rewizyjnej, gdzie właśnie to pismo, ono zawiera tylko jedną stronę. Tak jak mówił kolega, jest jakiś niechlujny podpis i pieczątka zwykłego referenta. I to orzeczenie nie powołuje się na żadną podstawę prawną, które przekazała, nie wiadomo na jakim trybie zostało wydane, w jakim skierowaniu do adresata. Pismo podpisuje referent, natomiast bardzo skąpej treści pomieszana jest spółka posiadająca konkretnego robota z dystrybutorem sprzętu. I wychodzi z tego pisma pani referent z prokuratury, która po roku czasu mówi, że spółka, która posiada jednego robota, bo go kupiła, jest wyłącznie dystrybutorem tego sprzętu w Polsce. Co jest oczywistą nieprawdą. W prokuraturze w ogóle nie przeczytali, widać, tych akt. Celowo próbuje się zamącić tak, aby nie było wiadomo, o co chodzi.
Podejrzewamy, że prokuratura zdaje sobie sprawę, że te sprawy mataczenia dotyczą najwyższych władz naszego województwa, no i bojąc się po prostu o jakieś konsekwencje swoje służbowe, robią to, co robią, zamiatają pod dywan. Napisaliśmy w tej sprawie pismo do Ziobry ministra, do ministra Warchoła. Niech po prostu zobaczą, co tutaj w prokuraturze rzeszowskiej się wyrabia.
Czy macie Państwo jakieś pytania może w tej sprawie? Jeżeli nie, no to cóż, proszę Państwa, jeszcze raz podkreślamy, że ubolewamy nad postępowaniem prokuratury. Ono nas nie zaskakuje, niestety taką mamy sytuację polityczną w Polsce, że tak się toczą te sprawy, które mogą być niewygodne, niekorzystne dla ważnych polityków PiS-u, ale my nie odpuścimy, my nie zrezygnujemy, my nie damy tego zamieść pod dywan. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.
Dziękujemy.